Sozopol. Co prawda to Nesebyr nazywany jest perłą Morza Czarnego, natomiast to Sozopol nazwałbym takim nieoszlifowanym diamentem wybrzeża Morza Czarnego. To miasto ukazało nam zupełnie inne oblicze niż to, co widzieliśmy w Nesebyrze. Dla mnie osobiście miasto ciekawsze, piękniejsze, może bardziej obdarte, chociaż nie widać tego w tej chwili, z tandety i z kiczu. Postanowiliśmy także odwiedzić skalisty klif. I to miejsce nas bardzo urzekło. Postanowiłem w tym miejscu także odpalić drona, trochę polatać, zrobić kilka zdjęć. Natomiast Sozopol to także cerkwie. Spacerując labiryntem urokliwych i klimatycznych uliczek Sozopolu, które de facto swój kształt zachowały jeszcze z dawnych czasów, trafić można do licznych cerkwi, które rozsiane są po całym terenie Starego Miasta. Amatorzy architektury powinni skierować się do cerkwi Świętej Bogurodzicy z XV wieku, która powstała na ruinach wczesnochrześcijańskiego kościoła. Sozopol kryje podobno ogromną ilość nieodkrytych skarbów archeologicznych. Podczas badań archeologicznych natrafiono tu na ślady nekropolii już VII wieku przed naszą erą. W środku znajdowały się naczynia, wazy, monety, terakoty. Sozopol określany bywa miastem Apollina. Już od IV tysiąclecia przed naszą erą ten region zamieszkiwany był przez Traków. Jednak Sozopol założyli już około 610 roku przed naszą erą Grecy z Miletu. I to właśnie oni poświęcili go bogu sztuki, a greckim bogiem sztuki i wróżbiarstwa jest właśnie Apollo.
To właśnie w starożytności Sozopol rozwijał się najdynamiczniej. Populacja miasta szybko rosła, a gdy przekroczyła 5000 ludności, zaczęła tworzyć kolonie poza półwyspem, łącząc je w szereg miasteczek podległych. Liczba mieszkańców w IV wieku przed naszą erą przekraczała 30 tysięcy mieszkańców, czyli wynosiła tyle, ile ówczesnych Atenach. Nic zatem dziwnego, że w 72 roku przed naszą erą Sozopol był łakomym kąskiem dla rzymskiego dowódcy Marcusa Lucullusa, który włączył ją do terytorium Imperium Rzymskiego. Sozopol z lotu ptaka prezentuje się fenomenalnie. Dopiero z tej wysokości mogliśmy zobaczyć później na ekranie naszego komputera cały potencjał tego miasta. Doskonale widać ten labirynt wąskich, historycznych uliczek. Doskonale widać tą charakterystyczną budowę Sozopolu i innych tego typu miejsc w Bułgarii. A uroku dodawał właśnie ten klif, po którym można sobie spacerować. W oddali widzimy Słoneczny Brzeg, w oddali widzimy Nesebyr i Morze Czarne i pływające na nich łódki, żaglówki, ale i też motorówki.